Over with, shall we?
When was the last time you were in contact with your father?
What is this?
We've a mission for you.
Is that clear?
Yes, sir.
If you're really doing this, I want to help.
No dobrze, słuchajcie, pora zrobić recenzję Łotra 1. Tym razem ostrzegam od razu spoilerowo, bo się nie szczególnie będę ograniczał, jak będę chciał, wiecie, podać przykład jakiejś sceny, która mi się podobała, która mi się nie podobała. Dla wszystkich, którzy się boją spoilerów, to polecam oczywiście obejrzeć film, to w pierwszym rzędzie. Natomiast, znaczy nie, że w pierwszym rzędzie w kinie macie siedzieć, bo to wtedy słabo widać, ale przede wszystkim, o, tego słowa mi brakowało, przede wszystkim obejrzyjcie film, a jeśli się jeszcze wahacie, czy warto iść na ten film, to mówię warto i oczywiście odsyłam do gdzieś po prawej, tak, chyba tu, moja taka opinia, którą nagrałem dosłownie 10 minut po powrocie z kina. I ostrzegam, no będą spoilery, nie zamierzam się jakoś tam szczególnie ograniczać w tej mojej recenzji, także ci, którzy się boją spoilerów, no to macie chwilę, żeby wyłączyć film, natomiast jeśli się nie boicie spoilerów, no to jedziemy dalej. Byłem na filmie dwa razy. Specjalnie musiałem iść drugi raz, żeby pewne moje teorie, które mi się wytworzyły, z którymi się oczywiście dzieliłem częściowo w tej opinii takiej świeżo nagranej, żeby je potwierdzić, żeby je zweryfikować. I teraz tak, pierwszy raz byłem na wersji 2D, normalnej, z napisami wersji 2D, natomiast drugi raz poszedłem sobie do IMAXu, żeby zobaczyć właśnie, jak to wygląda, jak to 3D daje radę i tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze planuję, podejrzewam, może w tym tygodniu jeszcze, albo zaraz po świętach, iść na wersję z dubbingiem, no bo jakby chcę ocenić, zresztą z najnowszych danych wynika, że bodajże 46% widzów w Polsce wybrało wersję z dubbingiem, więc to nie jest tak, że ten dubbing jest w ogóle do dupy i nikt na niego nie chodzi. Także zobaczę, ocenię, żeby wiedzieć, czy jest dobry. No więc najkrótsza recenzja jest taka, że film jest dobry i rzeczywiście po drugim razie wchodzi tak samo dobrze, nie widać, no bo wiecie, ja się bałem, że kiedy już nie będę gonił za fabułą, kiedy już nie będą mnie tak jarały te wszystkie, wiecie, smaczki, nawiązania do klasycznej trylogii, do, nie wiem, rebeliantów, tak, gdzieś tam w tle, to że z tego filmu Garetha Edwardsa nic nie zostanie. Tymczasem zostaje i ogląda się to naprawdę fajnie.
I oczywiście tutaj widać, że oni walczyli z tą ostatnią bitwą, żeby ją fajnie zmontować, z tą końcówką, żeby ją fajnie zmontować. I rzeczywiście film jest nierówny, to znaczy rozkręca się powoli. Potem mamy to całe zdarzenie na Eadu, gdzie tak naprawdę ginie Galen Erso. Mówiłem, że będą spoilery. Gdzie ginie Galen Erso, to jest nierówne, takie bardzo... Znaczy, ja nie jestem filmowcem, ale jako widz czuję, że tam jest coś nie tak. Czyli tak, najpierw mamy początkowe skakanie po planetach, które jest poniekąd niezbędne, żeby widz, który nie zna na pamięć Gwiezdnych Wojen, w ogóle zakumał, o co w tym filmie chodzi. Ale dla fana Gwiezdnych Wojen, który zna Gwiezdne Wojny na pamięć, tak naprawdę wystarczy ta finalna bitwa. Tak, cała reszta może być tam gdzieś wspomniana i tak dalej, i tak dalej. Natomiast najważniejsza jest ta finalna bitwa i wszystko do niej prowadzi. Natomiast żeby film się trzymał kupy, no to ten początek musi być. Wiadomo, oczywiste. No więc początek się powoli rozkręca, mamy trochę skakania po planetach i tak naprawdę moment, w którym... Znaczy dla mnie dwa momenty są naprawdę świetne. I moment, w którym Cassian zabija swojego informatora dlatego, że on mu utrudnia ucieczkę, jest tym, kiedy myślisz sobie, kurczę, to nie jest taka rebelia, do jakiej się przyzwyczailiśmy w klasycznej trylogii. Tak? Czyli szlachetna, że my tu jesteśmy ci szlachetni, ci dobrzy, tak? Więc to jest świetne. Natomiast drugi moment, no to jest ta walka uliczna na planecie Jedha, gdzie okazuje się, że rebelianci znowu to nie są szlachetni, wspaniali ludzie, którzy walczą za ideę. To są, kurczę, terroryści. Oni nawet wyglądają jak islamscy terroryści, no, z zasłoniętymi twarzami i tak dalej, i tak dalej. Potem okazuje się, że jest kilka komórek rebelii, które się niekoniecznie kochają. Tak, że rebelia sama w sobie jest dosyć mocno podzielona i to pokazuje jakby całą energię, nie wiem, takiej Mon Mothmy czy Baila Organy w to, żeby tą podzieloną rebelię jednak trzymać w kupie. No i mamy właśnie pierwszą część, gdzie to się tak powoli rozkręca. Potem mamy tą środkową część, w której mamy tą akcję na Eadu, która jest średnio potrzebna dla tego filmu. Znaczy, jakby fabularnie jest potrzebna, bo Galen musi zginąć gdzieś tam na pewnym etapie opowieści. Natomiast jest średnio potrzebna jakby Dla tego filmu. No mogłoby jej nie być. No i mamy trzecią część, czyli bitwę kosmiczną i bitwę na powierzchni planety Scarif, która jest, oczywiście to już na pewno słyszeliście tą opinię, jest świetna, ryje beret, jest wspaniała i no i naprawdę jest taką mocną tą końcówką, tak? No z takim bardzo mocno położonym akcentem na koniec, czyli z tą walką Vadera, tak? No i to jakby nam uświadamia też, w jakim dupnym położeniu byli rebelianci na początku epizodu czwartego. Połowy floty nie ma, albo nawet więcej niż połowy floty nie ma. Nie ma, znaczy Vader, oni widzieli, ustawiając się na początku epizodu czwartego, ustawiając się do obrony korytarza na Tantive 4, oni wiedzą, że jeśli wejdzie Vader, to nie mają szans. Bo widzieli, co Vader zrobił przed chwilą z ich kolegami. I to jest bardzo dobre, to jest coś niesamowitego. Natomiast i cały film ma właśnie takie problemy, takie, wiecie, jest taką falą. Gdyby ta bitwa końcowa nie była na końcu, to byśmy ten film ocenili dużo, dużo niżej. To, co jest jeszcze fajne w Rogue One, to jest to, że on wprowadza nam, podobnie jak Gwiezdne Wojny oryginalne, wprowadza nam masę dodatkowych postaci, o których póki co niewiele wiemy. Tak, w klasyczne Gwiezdne Wojny wprowadziły nam chociażby tą, nie wiem, kantynę w Mos Eisley, tak? Gdzie potem się pojawiły książki, które rozwijały bardzo dużo bohaterów w tejże kantynie, co oni tam robili. No i tutaj mamy dokładnie to samo. No, Saw Gerrera się gdzieś tam pojawił w Clone Warsach, ma się pojawić w Rebeliantach, natomiast niewidomy Chirrut, który skradł serca bardzo wielu fanów, moje też, jestem silny mocą i moc jest we mnie, jakby no, on tylko czeka na, nie wiem, na swoją książkę, kim on był. Nie podobało mi się właśnie, nie podobało mi się pokazanie planety Jedha. Tak? Oni tam wspominają o tych kryształach Kyber, że to wszystko jest po to, że Imperium musi pozyskiwać kryształy Kyber ze świątyni, która znajduje się na planecie Jedha, ale jakby nie pokazują tej świątyni. I nigdzie tam, no, ona jest tylko wspomniana, wiecie, no nie pokazuje, znaczy nie mówi się o ważnym wątku, nie pokazując go w filmie. W ten sposób można wprowadzać postaci poboczne, tak? Ktoś o kimś wspomniał, czy jakieś zdarzenia poboczne. Natomiast tutaj kluczowe dla całej fabuły są właśnie te kryształy Kyber, a my ich, kurczę, nawet nie bardzo widzimy. No gdzieś tam w jednej scenie, jak rebelianci je kradną z tego czołgu, no to widzimy. Kryształek Kyber ma Jyn Erso na szyi, no to widzimy drugi kawałek, ale jakby cała wojna jest o to, że Imperium pragnie położyć łapę na kryształach Kyber, a my ich nawet nie widzimy. I to jest minus, jakby nie minus historii filmu, bo ciężko by było wstawić tam ten wątek tych kryształów. Tak? Takie miałem niejasne wrażenie, że oni się zastanawiają, czy przypadkiem na przykład nie wyciąć w ogóle całej historii z tymi kryształami Kyber i nie zostawić ich na gdzieś tam historię do książek, no ale oczywiście nie dało się jej wyciąć, bo informacja o nich pada w zbyt wielu punktach. Tutaj przytoczę słowa, zresztą to jest moje odczucie też, ale przytoczę słowa mojego taty, bo drugi raz byłem na filmie, oczywiście z tatą, dlatego że Gwiezdne Wojny najlepiej wchodzą, jak się je ogląda z tymi, z którymi się oglądało je po raz pierwszy dawno, dawno temu. Więc oczywiście no, musiałem iść z moim tatą na film. I on mówi, i on powiedział coś takiego, że że The Force Awakens, wychodzisz z kina i potem im bardziej myślisz o tym filmie, tym bardziej on się nie trzyma kupy, tym jakby oceniasz go jakby coraz gorzej, im dłużej o nim myślisz. Natomiast w przypadku The Force Awakens jest odwrotnie, to znaczy wychodzisz z kina i im bardziej się zastanawiasz, co tam było pokazane i jak wyglądało, to tym bardziej on ci się zaczyna podobać. I to jest chyba najlepsza, najkrótsza recenzja, bo ja mam podobne odczucia. Jakby cały czas myślę o tamtych smaczkach, o tych wątkach dodatkowych, które są wprowadzone w Przebudzeniu Mocy, w Łotrze 1 i ten film mi się podoba coraz bardziej. Także jeszcze na pewno na niego pójdę. Nawet może niekoniecznie tylko na dubbing, ale pójdę jeszcze na wersję, że tak powiem, 2D. Nie jest to film, znowu, nie jest to film jakoś tam szczególnie przełomowy. Bardzo brakuje mi żółtych napisów na początku. Bardzo, bardzo. To jest... Nie wiedziałem, co ja tam w ogóle robię. W sensie, znowu, też miałem takie wrażenie, że te napisy miały tam być, ale zostały wycięte w ostatniej chwili. Bo, wiecie, na początku pojawia się dawno, dawno temu w odległej galaktyce i zaczyna się akcja. Także tam miały być te żółte napisy, ale chyba jak ktoś w ostatniej chwili wyciął. Także takie mam wrażenie. Muzyka, o dziwo, skrytykowałem ją za pierwszym razem. Nie jest to oczywiście coś rewelacyjnego, nie jest to oczywiście John Williams, którego kocham miłością wielką. Tak w ogóle ostatnio znalazłem strasznie porysowaną, strasznie popękane pudełko z muzyką, znaczy CD z muzyką z epizodu 4.
Także muzyka do Rogue One nie jest jakaś tam szczególnie rewelacyjna, ale jest dobra. Za drugim razem zwracasz na nią uwagę i jest okej. Także tutaj trochę muszę zwrócić Michaelowi Giacchino honoru, bo dał radę. Znowu, nie jest to Williams. Uważam, że muzyka do Przebudzenia Mocy, pomimo tego, że nie była rewelacyjna, to jednak brzmi Williamsem i jest momentami trochę lepsza. Natomiast Giacchino rzeczywiście tutaj fajnie odmienia, nawiązuje muzycznie do wątków, do klasycznych tematów z Gwiezdnych Wojen, także muzyka z Łotra daje radę. No i ocena filmu. No, ocena filmu w mojej opinii to jest takie mocne 8 na 10. 8, może nawet 9 na 10, dlatego że jest to fajny film, zupełnie, nie, może nie zupełnie inny, ale inny niż Gwiezdne Wojny. To nie jest takie kino superbohaterskie, że nam się wszystko udaje, że prawda, jest happy end i tak dalej. Rzuca nowe światło na znane od przecież 40 lat wydarzenia, a to nie jest wbrew pozorom łatwe. Wszyscy się do czegoś tam przyzwyczaili, wszyscy mają jakieś wyobrażenie o pewnych zdarzeniach, zwłaszcza jak oglądali, nie wiem, pierwsze Gwiezdne Wojny 20 lat temu, tak jak ja, nie no, nawet 25 lat temu, tak jak ja, albo 40 lat w kinie, jak zapewne wielu starszych fanów. To nie jest łatwe zadanie, żeby zmienić myślenie o pewnych wydarzeniach z trylogii Gwiezdnych Wojen, a Rogue One udaje mu się to. Więc jest to dobry film. Znowu, nie chcę tutaj wchodzić w polemikę, czy jest lepszy niż The Force Awakens, o tym może nagram inny film, bo ja w ogóle tego w ten sposób nie widzę, czy jest lepszy, czy jest gorszy, bo to są inne filmy, to jest w ogóle inny typ kina, tak? Tutaj mamy Rogue One, to jest wojenne kino, The Force Awakens to jest takie superbohaterskie kino, nazwijmy to tak. W Rogue One nikt nie wyciąga ręki, tak, i mu miecz nie przylatuje do ręki. Więc dlatego mówię, że klasyczne Gwiezdne Wojny to jest kino takie bardziej superbohaterskie, a nie wojenne. Natomiast w kilku miejscach Łotra 1 ja miałem takie wrażenie, że kurczę, no niektóre sceny to jak z Szeregowca Ryana, naprawdę. Nawet to chyba się tym nawet twórcy inspirowali. O tym już mówiłem, że nie wiem, żołnierze rebelii chodzą, prawda, mają hełm, który wygląda jak hełm z drugiej wojny światowej z niezapiętym paskiem, tak, są brudni, zapiaszczeni.
Także jest to zupełnie inny film, ale o dziwo pasujący do Gwiezdnych Wojen. Ja zawsze za to strasznie ceniłem Gwiezdne Wojny, że George Lucas wykreował świat, który jest bardzo pojemny i bardzo fajny. To znaczy, jeśli się tam odpowiednio umotywuje niektóre rzeczy, to się tam w zasadzie wszystko mieści. Tak? Stwory z innej galaktyki typu Yuuzhan Vongowie, proszę bardzo. Planeta życia, planeta, która żyje i się na niej hoduje statki, proszę bardzo, mieści się. Oczywiście planeta życia to jest słaby pomysł, ale jest słaby dla mnie, natomiast dla całej masy ludzi on się podoba. To są oczywiście przykłady z legend ze starego kanonu, ale chyba wiecie, o co chodzi. I właśnie pokazano nam to, że do tego uniwersum można zmieścić film wojenny, film, który nie jest superbohaterski, który nie opowiada o mieczach świetlnych i o mocy, tak? Pokazuje też to, że to, o czym mówił Han Solo w epizodzie czwartym, że moc to są dla niego tylko wierzenia. No bo rzeczywiście, jak gdzieś spotkał jakiegoś Chiruta czy kogoś takiego, który mówił, że moc jest we mnie, a jakby nie wiedział, że on może być jakoś tam czuły na moc czy coś, no to moc dla niego to były tylko wierzenia, tak? Więc naprawdę im bardziej się zastanawiamy nad Łotrem 1, tym bardziej to nam prostuje pewne wątki, pewne historie. Także jest to film naprawdę dobry, który warto zobaczyć. Warto zobaczyć, no pewnie was nie muszę nakłaniać więcej niż raz, dlatego że gdzieś tam znowu jest trochę tak jak przy klasycznej trylogii. Znowu się zaczynamy zastanawiać nad tym tłem, nad tymi motywami, dlaczego tak, a nie inaczej. I o to w tym wszystkim chodzi. Tak mi się wydaje. Także polecam film z całego serca. Oczywiście nie mówię, że jest wybitny, że trafi do kanonu kina i tak dalej. Natomiast fan Gwiezdnych Wojen nawet za drugim razem bawi się na nim rewelacyjnie i za drugim razem jest chyba nawet lepszy niż za pierwszym. Także do zobaczenia może w kinie na kolejnym seansie. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami. Pa, pa.